Siemano, witam was Penchard w kolejnym odcinku serii opowieści dziwnej treści. Dziś chciałbym wam opowiedzieć kilka słów na temat y, zbieractwa. E, tak nazwę, zbieractwa. Chodzi mi konkretnie o to, co kiedyś zbieraliśmy za młodego, w sensie jakie rzeczy kolekcjonowaliśmy. O, to jest odpowiedniejsze słowo. Kolekcjonowaliśmy. I całość podzielę, to będzie taki mm, miniseria, miniseria. O, trzy odcinki, trzy odcinki, ponieważ całość podzielę na na kategorie, trzy kategorie rzeczy, jakie kolekcjonowałem za młodego łebka w latach osiemdziesiątych i na początku lat dziewięćdziesiątych. I tak to mniej więcej wszystko będzie podzielone na trzy takie, mam nadzieję, trzy odcinki. Na trzy odcinki. Oczywiście takich rzeczy było więcej, jakie kolekcjonowałem za łebka, ale, ale będę mówił tylko o trzech, bo te są takie najbardziej odległe w czasie. Moje najmłodsze lata, tak naprawdę, a późniejsze to już tak jakby Jakby mniejsza mniejszość, nie? Mniejsza większość, czy jak tam zwał jak zwał, jak zwał, ale będą tylko trzy e, odcinki, trzy kategorie rzeczy, które zbierałem. E, I dzisiaj, dzisiaj opowiem wam e, o co nieco o zbieraniu, hmm, pewnie większość z was będzie wiedziała, o co chodzi, pustych, pustych puszek po piwie. E, gotowi, e, a więc zaczynajmy. No dobra, zbieranie puszek po piwie. To dziwna rzecz, dziwna rzecz, nie? Dla młodych ludzi teraz dziwna rzecz. Dla nas starych koni, którzy wychowali się w tamtych latach, to coś normalnego, no zbierało się puszki po piwie. Dlaczego zbierało się puszki po piwie i co jest nadzwyczajnego w zbieraniu puszek po piwie, pustych? No dobra, dlaczego się zbierało puszki po piwie? Po kolei, no e, osoby, które się nie wychowały w tamtych latach, nie wiedzą o tym, a osoby, które tak jak ja i tak jak chyba większość z was wychowała się w tamtych latach, dobrze o tym wie, że rzeczywistość była nudna, szara i do dupy. No bo tak było, tak niestety było. Oczywiście mieliśmy naszą fantazję dziecięcą, e, która pozwalała nam wymyślać takie zabawy bez czegokolwiek tak naprawdę, że nasze otoczenie było kolorowe. Dla nas było kolorowe, bawiliśmy się świetnie i było naprawdę bardzo fajnie, ale otaczająca nas rzeczywistość była szara i do dupy. I tak niestety było. I w takiej rzeczywistości te puszki, puste puszki po piwie, kolorowe puszki po piwie, e, często e, z jakimiś takimi krajobrazami namalowanymi, jakimiś nadrukami pełnymi e, detali, e, jakimiś fajnymi napisami. Te, te pejzaże, pejzaże, te, te krajobrazy często były jakieś tam, wiecie, góry, Bawaria, tego typu rzeczy, no piwo, Bawaria, jasna rzecz. Takie to były puszki i w tamtych czasach, gdy wszystko było szare do tyłka, taka kolorowa puszka pełna detali, z fajnym, namalowanym obrazkiem, czy tam nadrukowanym, czy jak zwał, tak zwał, to było coś naprawdę pięknego. No bo co my mieliśmy? Wszyscy chodziliśmy tak naprawdę ubrani w podobne ciuchy. Wszyscy mieliśmy podobne zabawki, bo nic innego nie było w sklepach. Wszyscy mieliśmy podobne przybory w szkole, bo nic innego nie było w sklepach. Wszyscy dostawaliśmy te same prezenty na komunię, bo nic innego nie było w sklepach. Wszyscy mieliśmy taką samą chemię nawet. Chemię w sensie jakieś tam do kąpania się i tak dalej. Te szyszki takie, nie? Były do kąpieli.
Wszyscy mieliśmy dokładnie to samo, a więc było szaro i do tyłka, tak? Bo te wszystkie rzeczy też były nijakie, tak naprawdę. A więc takie puszki pełne detali, fajnych obrazków i tak dalej, one były naprawdę świetne, dlatego to zbieraliśmy, dlatego to dla nas było coś wielkiego. E, coś, co e, no, przykuwało naszą uwagę, wzrok, bo to było naprawdę fajne, to było naprawdę fajne w tamtych latach. I teraz może pytanie kolejne, a co ten, tak nadzwyczajnego w zbieraniu puszek? No co, idziesz do sklepu, kupujesz piwo, wychylasz piwo, masz puszkę, stawiasz, cześć, skolekcjonowałeś sobie, masz kolejny egzemplarz puszki w swojej kolekcji. No tak, dziś tak. Kiedyś, no raz znowu, po raz kolejny, większość pewnie będzie dobrze wiedziała o tym, e, tych, którzy się wychowali w tamtych latach jak ja, są w moim wieku, podobnym wieku, a młodzi niekoniecznie może o tym wiedzą, ale gdzie kiedyś mieliśmy supermarkety? No nie było. A były sklepy, no jasne, że sklepy były. A więc szło się do sklepu kupić piwo w puszce, nie? No tak, nie było piwa w puszce. No bo nie było, było piwo w butelce, z tego co pamiętam, ale w puszkach piwa nie było, a więc zdobycie takiej puszki po piwie, piwa w puszki po piwie, dziś to jest żadne wyzwanie, idziesz, kupujesz. A kiedyś to było mega wyzwanie, a więc jak zdobywaliśmy puszki po piwie? No cóż, było kilka sposobów. Było na przykład kwestia import prywatny. <laughs> Ktoś miał rodzinkę, tak ja na przykład rodzinkę w Berlinie, akurat w moim wypadku, no to w ten sposób sobie, prawda, jakoś załatwiał te puszki po piwie i tak dalej. Przywozili, moja ciocia, mój wujek przywozili tutaj po prostu i miałem swoje puszeczki wymarzone po piwie. E, to była jedna z możliwości. Inna możliwość była taka, że no, to większość chłopaków tutaj z mojego otoczenia e, kręciła się po parkingach, gdzie parkowali kierowcy tirów z Niemiec. No i taki kierowca tira, jak miał przerwę, to sobie browarkę tam żłopał, czy kilka browarków i jebut tam w krzaki, nie? No bo śmietników przecież nie było. Jakie śmietniki? Jebut w krzaki. Nikt nie zabierał tego ze sobą. A więc chłopaki czekali, aż odjadą i w te krzaki i zbierali, szukali, z tymi puszkami kopali. No i często, gęsto te puszki sobie, prawda, wyrywali e, gdzieś tam z krzaków i, i, ta, i tak to wyglądało. Tak się też dorywało do tych puszek w ten sposób. E, niedaleko mojej miejscowości, gdzie mieszkam, w Sulechowie, jest Podgrodzie, taki hotel. Kiedyś tam dawno temu też odwiedzali to miejsce, bo to było takie znamienite miejsce, że tak powiem, fajne. Dziś to jest już rudera, która po prostu upada, niedługo się chyba rozsypie. Ale kiedyś to masa gości, również z zagranicy, i ci goście z zagranicy też przywozili browary i też się puszki tam walały i tam też się chodziło, zbierało te puszki. O tym mówiła mi moja żona, bo jej brat zbierał puszki kiedyś i zbierał je właśnie w takim miejscu. No cóż, no grzebaliśmy po śmietnikach, <laughs> żeby znaleźć puszki po piwie i kolekcjonowaliśmy je i było naprawdę świetnie. No i tych puszek, tych puszek było naprawdę masa. Lataliśmy z tymi puszkami po całej tej, w moim przypadku wiosce, bo ja się wychowałem na wiosce. Lataliśmy po wiosce i się wymienialiśmy. To był towar handlowy, to handel wymienny, o, że tak powiem. I lataliśmy i wymienialiśmy się jeden z drugim, gdzieś po chatach kontemplowaliśmy to, co kto tam miał i tam oferowaliśmy swoje puszeczki i tak to się wszystko toczyło i kręciło. Gdy ktoś miał dwie puszki albo trzy puszki zdublowane, tego same, takie, takie same po prostu, No to miał kartę przetargową, a puszki były na przykład niespotykane, miał dwie takie, no to sobie szedł do kolesia, tak? Do kolesia to ja szedłem bardzo ładnie i patrzę, ma takie puszeczki. No to myślę sobie, halo, tę puszeczkę bym chciał. Mam taką, chcesz taką puszeczkę? Daj mi tą puszeczkę. A jak miałem jakąś fajną puszeczkę, daj mi tą i tą i tą, albo tą i tą. Dwie albo trzy puszki za tą jedną, bo ta była unikatowa, nikt tego nie miał, a te jednak tam były jakieś tam znane, ale ich nie miałem, to ja chcę te dwie, a tobie dam tą jedną, nie? I tak właśnie kwitł handel. I tak lataliśmy i się wymienialiśmy na te puszki i było naprawdę fajnie. To był naprawdę fajny okres. Teraz jak te puszki przechowywaliśmy, bo to też jest ciekawa rzecz. Bardzo ciekawa rzecz, no bo e, zbierać puszki po piwie. No tych puszek często było, nie wiem, sto, dwieście, to zależy kto jakie miał możliwości, ale dajmy na to, że dwieście puszek. Mój kuzyn miał spokojnie dwieście puszek, jak nie więcej. No i teraz jak to trzymać? No w tamtych czasach było, jak mówiłem, nudno, szaro i do dupy. Wszyscy mieli wszystko to samo. Meble też, tak zwane meblościanki. Meblościanka, czyli częściej, najczęściej na całą ścianę. Meblościanka, prosty mebel bardzo. Szafa, regał, może druga szafa, czy tam jakaś tam witrynka z szybką i tak dalej. Generalnie ta szafa wystawała, później się chowała, później była jakaś tam półeczki, później się wysuwało znowu, jakaś tam witrynka była. Generalnie na całą ścianę była meblościanka. No i teraz puszki gdzie trzymać? Puszki są duże, to nie jest mała rzecz, a dwieście puszek to jest gdzie trzymać. Nie sztuką było trzymać tego w szafkach zamknięte, czy tam w piwnicy, no bo po co? To, to się miało po to, żeby to komuś pokazywać, a nie trzymać to w szafce zamknięte. Dla swojej własnej, wiecie, własnego widzimisię, żeby było fajnie. Nie, to trzeba było pokazywać, po to się to miało. No więc to się eksponowało. dwieście puszek wyeksponuj, nie? W swoim pokoju, bo to wszystko miałeś w pokoju. A więc ustawialiśmy te puszki, to też będą wiedziały osoby, które się wychowały w tamtych latach, na tej meblościance u góry. Wiadomo, ona była do pewnej wysokości, do sufitu jeszcze była jakaś tam wysokość, jeszcze jakaś przerwa i w tą przerwę między meblościanką a sufitem układało się te puszki. Jedna obok drugiej. Jak szła tak meblościanka, wiecie, że szafka się chowało i tak dalej, tak szły te puszki ustawione w jednym rzędzie, w jednej linii. E, nie było łuków, no bo to było ten komuna, to tam łuków nie było, tam nie było takich finezyjnych mebli z łukami, to było wszystko kąty proste. I tak się ustawiało te puszki w jednym rzędzie. Jak ktoś miał szczęście, miał wyższy sufit albo meblościankę inną, niższą, to mógł sobie ustawić dwa rzędy puszek, albo i nawet trzy. Jeden rząd puszek, później na górę na nie szedł drugi rząd puszek i trzeci rząd puszek. Takie trzy rzędy puszek, tak to wyglądało i to wszystko szło tak w jednej linii, poukładane sobie po tej meblościance u góry. Wpadał koleś, wow, nie, jak w muzeum, normalnie taki respekt jak w kościele, taki chwytał. I było naprawdę super. I te puszki tak były eksponowane, no eksponowane. Oczywiście jak ktoś miał duble, to sobie stawiał z tyłu puszki, żeby wiedział. Wiedział, że tutaj jest taka puszka i z tyłu mam dwie takie same na wymianę, to wyciągał, wiedział gdzie co ma. Wszystko było pod kontrolą. Tak te puszki sobie magazynowaliśmy. To było naprawdę fajne, nie? To było naprawdę fajne. To jak to wszystko to wyglądało, wchodzisz do pokoju do kogoś i puszki pod sufitem poumieszczane. Ktoś jak miał większą fantazję, to sobie półki jakieś robił, też ustawiał te puszki. Pełno puszek, cały pokój pełny puszek. I tak to zbieraliśmy. Takie to były czasy.
Było naprawdę fajnie. Oczywiście nie tylko puszki po piwie, bo były też puszki po jakiejś Coca-Coli, po Pepsi, jakieś fajne butelki po jakimś groszu czy po czymś tam, różne różniste po napojach wyskokowych, takie rzeczy. To było fajne, to było kolorowe, to było naprawdę świetne. Taka ciekawa jeszcze rzecz, teraz sobie przypomniałem, mój kuzyn, który miał, tak mówiłem, dwieście albo i nawet więcej tych puszek, miał ustawione je w trzech rzędach na tej meblościance. I to były już czasy, kiedy on miał atarynkę. Ja do niego wpadałem pograć sobie w różne gry, nie tylko ja, kolesie, różni też jego, kuzyni nasi i tak dalej. Cała masa ludzi w pokoju na atarynce graliśmy w różne gry. Pewnego dnia, pamiętam, graliśmy w coś, to mogło być coś a la pff, International Karate, coś takiego, czy, czy jakiś Bruce Lee, czy coś takiego. Nieważne, w każdym razie się tłukło na ekranie. No i wiadomo, jak się tłukło na ekranie, to się tłukliśmy też między sobą, bo to wiecie, fantazja ponosiła, to heja, nie? I tam się chłopaki między sobą szarpali. Nie byłem to ja. Pamiętam, że mój kuzyn z kimś tam się szarpał, ja chyba grałem w tym czasie i tam szarpali się, ćwiczyli na sobie ciosy karate i z impetem w pewnym momencie wpadli na ten regał. Wpadli na ten regał, na tą meblościankę, ta meblościanka się zatrzęsła, wszystkie te puszki, prawie wszystkie poleciały na nich, na nas. Jaki to był widok? No, staliśmy w tym pokoju, ja siedziałem, tam siedziały osoby, stały osoby i tak dalej. Oni stali pod tym regałem, pod tą meblościanką, zasypani puchami, wszędzie tych puszek było pełno, wszystko się posypało. Wszystko byłoby spoko, nie? Ale <laughs> część tych puszek, większość chyba się pogięła, no bo to puszki, po prostu puszki. Teraz wyobraźcie sobie mojego kuzyna. Stał na środku pokoju, powiedzmy, wszędzie rozsypane jego drogocenne puszki, wszystkie prawie pogięte, bo to poleciało się, pogięło jedno na drugie, katastrofa. On płakał, on dosłownie płakał takimi łzami, że masakra. Jego największy drogocenny skarb posypał się, rozsypał się po podłodze i tyle z tego było. Z jego zbierania te puszki prostowane, takie krzywe już, takie powgniatane, to się nie nadawało do niczego i takie miał te puszki. Na tym się zakończyła jego przygoda ze zbieraniem puszek. Czy nas to śmieszyło? Nie, my też mieliśmy łzy w oczach, bo to były takie okazy. To było takie piękne, te puszki były i tak się zniszczyły przez przypadek. Ale, ale co, dobrze się bawiliśmy, ta chwila była akurat fajna, a chwilę później już było mniej fajnie, ale, ale tak właśnie było. No i <laughs> tak właśnie było z tymi puszkami, takie zbieraliśmy, e, ganialiśmy, wymienialiśmy się, e, traciliśmy w taki też sposób, różne rzeczy wychodziły, jeden się na drugiego gniewał, bo coś tam wychodziło, różne rzeczy, ale było naprawdę fajnie, naprawdę fajnie, to były naprawdę świetne czasy, bardzo miło je wspominam. E, I cóż mogę powiedzieć, jak skończyły puszki? No, z czasem tak wszystko, bańka puszkowa pękła, tak retro bańka pęknie kiedyś, tak to przepowiedziałem. W sensie nie ja pierwszy, ale wiadomo, bańka puszkowa pękła, puszki się skończyły. A jak puszki się skończyły, to co z nimi zrobić? No to dziś by się sprzedawało te puszki. Dziś są tylko jedne osoby, które zbierają puszki. Ci, co chodzą po śmietnikach, rano zbierają i pod śmietnikami ciach, ciach, nie? Rano ty śpisz, a słyszysz jebut, jebut. Gniotą te puszki, nie? To ci jeszcze zbierają puszki. To dzisiaj jakby się wyrzuciło te puszki, to oni by to zebrali. Kiedyś, jak pozbywaliśmy się tych puszek, nie było skupu puszek. Chyba nie było. Nie było raczej. To po prostu wszystko skończyło na śmietniku.
I taki był koniec zbierania naszych puszek po piwie. Wszystkie skończyły na śmietniku. Czy dziś ktoś zbiera puszki po piwie? Nie wiem. Może zbiera ktoś puszki, ciekawe. No jestem ciekawy, może ktoś zbiera. Nie sądzę, ale jeżeli tak, to dziś ma bardzo łatwe zadanie. Chociaż na pewno też są okazy, które są ciężkie do zdobycia. Może te stare nawet, ale no ogólnie dziś chyba jest łatwiej niż było kiedyś. No, na fajne czasy. To były naprawdę fajne czasy i puszki były, puszki minęły, bańka pękła, się skończyło. Ale było naprawdę bardzo miło, takim oto rymem zakończę. Także <laughs> tak wyglądało zbieranie puszek w naszym wykonaniu. I w tym odcinku to było tyle teraz o tych puszkach. W następnym odcinku poruszę kolejną kwestię, kolejną grupę rzeczy, które zbierałem ja i nie tylko ja, ale o tym będzie już w kolejnym odcinku, oczywiście nie teraz, nie będę mówił, co to będzie. Nie będzie niespodzianka, nie będzie to tak zwariowane i głupie jak puszki, chociaż głupie to nie było, ale dla nas wtedy, ale dziś może być. Ale to będzie też taka dosyć ciekawa rzecz, dosyć ciekawa rzecz, tak mi się wydaje. No. A w tym odcinku, yy, nie, jeszcze napiszcie wy w komentarzu pod tym filmem, czy również zbieraliście puszki, jakie okazy mieliście, jakie są wasze przygody związane z tym. Ciekawy jestem, ile osób zbierało puchy tak jak ja i moi znajomi, i moi kuzyni, i w ogóle wszyscy w moim otoczeniu. No ciekawy jestem, piszcie. A w tym odcinku było na tyle, także dzięki wszystkim za obejrzenie, pozdrawiam was Penchard i do następnego. Trzymajcie się, cześć!